Oh. Dobra, jakiej piosenki zaczynamy?
Od jakiejś na czasie.
Nic nie mam na czasie nowego. To teraz jest co teraz jest znanego?
No nie wiem.
Nie ma nic, ale...
Sanah albo Dawid Podsiadło.
Witaj, tu Pawbicie, miniaturki dla ciebie mam.
Która to jest piosenka?
Patrzę na memy i myślę, czy się będę dzisiaj śmiał. Nieznajomy.
O kurde.
Poka, poka!
Poka, poka mi bydlaka, poka, poka mi swój talent, poka, poka mi muzykę, poka mi memy wspaniałe.
Poka, poka miniaturki, poka, poka mi tu gości, shorty też to przegląd oraz komentarz aktualności.
Przegląd oraz komentarz aktualności. Dzień dobry, witamy wszystkich. Ze mną jest Marcin Pawbic.
Dzień dobry.
Człowiek, który zdobył prawie Nangan Parbat, ale zdobył tylko Amadablon.
Dokładnie tak.
Amadablon. Amadablon dzisiaj nie jest z czekanami, dzisiaj nie jest z rakami, aczkolwiek rakowe miniaturki dzisiaj będą i będziemy sobie je właśnie przeglądali.
No i tematycznie jesteśmy w górach, bo znajdujemy się w Beskidach.
Co prawda gówno widać, że znajdujemy się w górach, bo jesteśmy w pokoju. Mogliśmy to nagrać na zewnątrz, ale na zewnątrz jest zimno i nikomu się nie chce na zimnie siedzieć.
Może być widać na przykład po mojej twarzy, bo pewnie mam czerwony ryj, dlatego że saunowałem wczoraj cały wieczór.
Saunował, to prawda. Saunowanie to jest określenie na seks z wieloma mężczyznami.
To chyba będzie obiad u mnie w domu.
Tak, piątek, klasyczny piątek.
To jest, był taki, nawiązując do tej starej przeróbki, jednej z pierwszych, jak jeszcze był jeden z 10 z Iwona.
No.
Za karę łysy dostanie pytanie, żeby go udupić, ha ha ha.
Tak.
I tam był Yeti, ja Yeti i chuj z tym.
Tak. <laughs> Tak.
To tam było właśnie, co to jest, jak jeden facet rucha się z drugim.
To będzie chyba obiad u mnie w domu.
Iwona była najgorsza na świecie, ale też pamiętajmy, że gdyby nie Iwona, to nie mielibyśmy teraz takiego boom sztucznej inteligencji, bo to ona zapoczątkowała.
To prawda.
Ona będzie ikoną <laughs> sztucznej inteligencji, jak będzie nas przejmowała. A co dzisiaj będzie nas przejmowało? Dzisiaj będą nas przejmowały miniaturki, jak już wspomniałem na karcie na czasie. Będą nas przejmowały wasze bydlaki, w tym wypadku akurat muzyczne, które wrzucacie na grupę z Dupynators oraz memy, no bo jednak memy są najważniejsze, najbliżej naszym serduszkom i temu, co Marcin też ma w głowie, no. Nie ukrywajmy.
Trochę mam w głowie memy. Znaczy ja nie jestem aż tak bardzo memiarski, bo wydaje mi się, że to nie przygotowałem się celowo. Wydaje mi się, że Ciach Bajera.
Tak, tu chodzą tutaj ludzie po prostu, nam przeszkadzają specjalnie, bo chcą zaistnieć w internecie.
Chciała trochę atencji po prostu.
O,
Oglądamy kartę na czasie w Pornhubie. Kłamią tam na tym Pornhubie, nie? To jest zmanipulowane na maksa.
czy co?
Topka i ten. I nie wiem.
I kto tam jest w tej topce?
W sensie naprawdę nie wiem, ale że podobno to jest manipulowane bardzo.
Aha, nie znasz. Pawbic szczytuje na przykład, w topce powinno być. I'm a double, I'm a double.
Podobno można zmanipulować też te wyszukiwania bardzo łatwo.
Możliwe, ja nie wiem, nie wchodziłem nigdy, nie znam takiej strony nawet, więc być może tak jest, być może nie. Dobrze, zaczniemy od karty na czasie. Proszę bardzo.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Posiedzenie Sejmu, dzień 10, 12 grudnia 2023. No, mamy tak, posiedzenie Sejmu mamy Tuska, mamy Morawieckiego i mamy Sławomira Mentzena. I wszystkie te rzeczy, jedna ma 4 miliony 200, 4 miliony 200, Mentzen ma 1 100 000. No ale wiadomo, dotyczy to incydentu gaśnicowego.
Jeszcze słychać dzwonka dźwięk.
A to jest niesamowite, że to tak ruszyło, nie? Jeśli chodzi o świat internetowy.
Tak, totalnie. Ludzie i tak interesowali się polityką, tylko narzekali na tę politykę i byli wkurwieni tą polityką, ale nigdy polityka tak wysoko na czasie nie była. Ludzie po prostu sobie to puszczają do, właściwie chciałem powiedzieć do obiadu, ale to ma 12 <laughs> godzin.
To znaczy, wiesz, mnie się wydaje, że polityka nie, że nigdy nie była tak wysoko na czasie, tylko w ogóle nie była, jakby to był świat totalnie obcy polityce.
No.
I pomijając takie wiralowe historie typu wszyscy dajemy na story coś związanego z głosowaniem, to takiego zaangażowania nie było nigdy.
Tak.
Myślę, że to jest kwestia tego, że no, popkultura nam wjechała, że tak powiem, mocno w Sejm, czego no, dowodem jest obecność Szymona Hołowni jako marszałka Sejmu, nie?
Szymona Hołowni i kilku innych posłów, którzy tam są, nie wiadomo kurwa dlaczego. Znaczy nie mówię, że Szymon Hołownia jest nie wiadomo kurwa dlaczego, bo my wiemy dlaczego. Für Deutschland.
Für Deutschland.
<laughs> Dobrze, dalej Budda TV. Budżet 100 tysięcy złotych, misja zostać świętym Mikołajem. Trochę nieokrzesanym, a... No i patrz, kurwa, Kamil, robisz miniaturkę, znaczy ten tytuł jest taki, że przez to, że powiększyłem to, żeby były większe miniaturki, nie wiadomo, co ty tam nawet powiedziałeś, no.
Mhm.
Nie, co on mógł tam powiedzieć? Trochę nieokrzesanym, ale dobrym, pewnie tak.
Ale dobrym, ale szczodrym.
Ale szczodrym. No i jeździ, ale lepszy niż żaden, dobra.
No to sprawdź, zobacz, ale lepszy niż żaden. No i co? I siedzi, gra.
Ale lepszy niż Żabson. No i Kamil oczywiście robi to, co potrafi najlepiej, czyli wypierdala hajs w ludzi. Co jest generalnie bardzo spoko rzeczą.
Win-win.
Win-win, bo też nie przykrywa jakichś swoich fuck-upów w stylu Zygmunt.
Mhm.
Jezus, jaki Zygmunt? O Boże! Filip Chajzer! Oczywiście, że Filip Chajzer. Boże, obraziłem Zygmunta w tym momencie. Dalej, Cloud MMA 3 Roast Special. Załęcki versus Wielki Buchajto. Nie, dziwna jest ta miniaturka też, kurwa.
Nie, to nie jest mój świat zupełnie. Także ja w ogóle, no, wydaje mi się, że mam taką obawę, że pomijając tematy sejmowe, to za chwilę to wszystko, co się tutaj pojawi, jest mi kompletnie obce.
Tak?
Bo blok ekipa też mi jest obca zupełnie.
Jest ci obca, ale patrz, Blok Ekipa od tylu lat okupuje pierwsze miejsca w karcie na czasie, mimo że tak naprawdę się tam niewiele zmienia.
Tak.
Nie ma tam postępu technologicznego. Tam wszystko jest dokładnie na tej samej zasadzie.
Ja myślę, że postęp technologiczny zatrzymałby akurat.
To prawda, gdyby zrobili w modele 3D, chociaż kurwa, gdyby zrobili takie chujowe modele 3D Walaszek.
Tak. To jest na tyle ikoniczne już, że chyba takie musi być.
Ikonoklaści to są tak zwani. Braun nie wytrzymał, zaatakował Kaczyńskiego. Pytam, kto będzie? Kto będzie, kurwa? On pyta, kto będzie na imprezie, kurwa. Pytam, kto będzie?
Kto się będzie bił na klaucie, tak?
<laughs> Tak, to się będzie bił na klaucie. I tamten mówi, no Marianna Schreiber. A on, tak, kurwa, Marianna Schreiber.
Ale stary, to jest niesamowite, bo ja na karcie na czasie nie byłem tak sam, żeby sobie wejść, nie byłem nigdy. Ja widzę, co tu się dzieje. Widzę, tu jakiś chłop kupił metalowe mydło.
No to jest Blowek, ten chłop.
To jest blowek, okej.
Chyba, że kupiłem metalowe mydło i stało się to. <laughs> Kurwa, co no?
A to są shortsy w ogóle, tak?
To są shortsy, tak. Kupiłem świeczkę do ucha i stało się to. I zobacz, zaraz po sobie są. Jeden ma 4 dni, jeden 19 godzin.
Mhm.
No Blowek tylko shortsy w tej chwili robi.
Dlaczego Grzegorz Braun nie... No wiesz, no to jest właśnie...
Kny z ataku. To jest nie wiem, ale się dowiem.
Ale zobacz, to jest niesamowite, bo wychodzi na to, że Sejm kompletnie okupuje karty na czasie.
Tak, tak, no pod tym Mentzen po ekspoze Morawieckiego.
Totalnie.
I muzyczny impostor Monika Kociołek.
A potem Puść to. Nie.
Muzyczny impostor. Jedna z nas ma inną piosenkę.
A, dobra, nie możemy i tak, bo wejdą prawa autorskie. Już ci tłumaczę, na czym to polega. No i one słuchają piosenek i udają, że tańczą i one muszą zgadnąć, która z nich ma inną piosenkę. Rozumiesz?
Okej.
No ja wiem, jest to...
I to jest wszystko.
Tak, i to jest wszystko. No i jest to na czasie. No to jak widzisz, tak trzeba robić, a nie kurwa jakieś piosenki z fortepianem.
Dobra.
Jak debil.
Dobra.
Skandaliczne zachowanie Grzegorza Brauna, odpalił w sejmie gaśnicę. No Brauna jest sporo, jak widzisz, nie?
Brauna jest sporo, no ale to też ja no nie chcę mówić, że za moich czasów, ale jak były sytuacje skandaliczne w Sejmie, różne, bardzo kontrowersyjne, to aż takie sytuacje jak to ja mam wrażenie, że się cofamy o 20 lat spokojnie, jakieś sytuacje typu Lepper.
No Lepper, Stefan Niesiołowski, Gabriel Janowski.
Ale nie się aż taki Gabriel Janowski, tak, tak.
Jak skakał tam.
Tak, ale on potem powiedział, że przecież mu podali proszki, nie? To jakby i to było też 20 ponad lat temu, nie?
Tak.
Więc jakby, więc to też już jest kawał czasu.
No to było właśnie wtedy.
Sprawdzamy, jak dobrze się znamy ze świeżym.
Sprawdzamy, jak dobrze się...
Okej. Okej.
Będziemy mieć drugiego psa? Tak. Ekipa, w ogóle ci ludzie z ekipy, czyli znaczy tam z Gen Z, Twoje 5 minut i tak dalej, oni wszyscy mają w tej chwili takie miniaturki, które wyglądają, jakby to było zdjęcie, które ktoś potraktował AI. I jest coś dziwnego w nich, jest coś takiego niepokojącego.
Mhm.
Zobacz na jej twarz. Jest coś... Ja wiem, kto robi te miniaturki, pozdrawiam serdecznie, ale po prostu jest coś dziwnego w tym.
Nie wiem, w sensie no... Nie, to znaczy ja bym nie powiedział.
Powiedział.
Nie, uśmiecha się dziewczyna, no fakt, to jest wszystko bardzo takie na jakichś dziwnych kolorach, filtrach i tak dalej, ale to
Pamiętasz, jak był boom kiedyś taki, żeby były zdjęcia w HDR tak zwanym. I one były takie, wow, jakie zdjęcie.
przesunięty suwak do końca i...
Tak, jakie zdjęcie zajebiste, takie postapokaliptyczne i niebo, które wygląda, jakby było zrobione z różnych warstw żelaza, nie? No ja kurwa nie kumałem tego trendu nigdy.
No ja myślę, że to jest no, taki nurt miniaturkowy, on jest wszędzie i nie widzę tutaj nic niezwykłego. Ale pamiętaj, że rozmawiasz z laikiem, nie?
No tak. Felieton Grzegorz Braun gaśnica, felieton Tomasza Olbratowskiego. No jest gaśnica, jest wycięta ta miniaturka, jest obramowanie na biało i żółto. I rzeczywiście są napisy białe i żółte, więc jest konsekwencja w tym. No i jest ten ogień. I powiedziałbym, że nawet jest to estetyczna miniaturka. Jak na kurwa ilość rzeczy, które są tutaj wsadzone. A pod nimi Palion zielone 3. Palion ma to do siebie, że on zrobił najpierw zielone i to siadło jako taki hit właśnie wśród jego widowni, więc stwierdził, że zrobi za chwilę później zielone 2.
Okej. A to jest też jakaś youtuberska historia?
Tak.
Okej.
I teraz zrobił zielone 3. I tak będzie do końca, kurwa. Co mówią gimbusy 7.
To ja Melinium, tego nie pomalujesz.
I tak dalej. A to jest trailer, to ma tylko 19 sekund, żeby było jeszcze śmiesznie, nie?
No to jest super akurat, w sensie, no to gratulacje, nie? No.
Tak, nie, on ma bardzo duże wyświetlenia. Nikita, aha, dobra, to jest Nikita, to jest ta od Daniela Magicala była.
Mhm.
I zrobiła Feromony piosenkę.
Jestem ciekawy przy takich piosenkach, nie chcę teraz jakby negować autorstwa czy podważać, ale zakładam, że jest duże prawdopodobieństwo, Że autorstwa brak, jeśli...
Wykonawca utworu, realizacja teledysku, montaż, reżyser.
Okej, czyli autorstwa brak. Generalnie gdyby Państwo mieli wątpliwości, czy ktoś jest autorem tych utworów, to często w kredytach jest podpisane wszystko. Tak jak teraz nie chcę jakby wchodzić w porównywanie się, natomiast kiedy wchodzę na przykład w kredyt moich piosenek, to jest dokładnie napisane, kto co zrobił, kto gra, który instrument i tak dalej. Natomiast jeśli ktoś to ukrywa, to znaczy, że prawdopodobnie nie ma autorstwa i kropka.
I kropka. No zobaczmy, jak Nikita śpiewa.
Więc myślę, że...
Nowe życie teraz pachną feromony. Ty obiecałeś, że będziesz mnie chronić. Proszę godna do oblicza, noszę płomień jak ja
Ten back vocal, który tam jest, ten taki...
No wiem, no, to jest efekt na wtyczce.
Ta, ale kurwa, ta, ale jak nie pasuje, tak jakby kurwa za nią stał jakiś stary, obleśny mężczyzna i sapał. Co? Nie mija się z prawdą, <laughs> szczerze mówiąc. No i tutaj masz kolejną miniaturkę od ekipy, nie? Właśnie.
To jest Freeze? Tak, to jest Freeze, nie.
Nie. To jest, Boże, Maja i co, świeży?
Nie, to nie jest.
Nie wiem. Albo kartoni, kurwa, ja nie wiem.
Okej.
Ja pierdolę, Mortalcio. To jest Mortalcio i Maja chyba, ale nie jestem pewien. No w każdym razie to jest ten sam vibe miniaturki, czyli też przeciągnięte przez AI na stówę.
Okej. No.
No i tyle. Tyle z miniaturek. Wszystkie miniaturki przelecieliśmy. Teraz sobie sprawdzimy na szybko wasze talenty, czy są jakieś.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
Proszę bardzo, ostatnia rzecz, którą ktoś rzucił. PPIG Non-Modo oficjalny teledysk. 871 wyświetleń, 30 listopada. Zobaczmy, co to jest. Nie mam bladego pojęcia. Ciuchy nie pasują, kurwa, powiem wam, do teledysku. Pierdolę. No Sweet Noise, nie? Sweet Noise circa 2002. No kurwa, totalnie. Trochę też panterowe. Ale teledyskowo całkiem spoko. Są patenty takie. Tylko nie podoba mi się ta sekcja, gdzie gra zespół, nie? Gdzie jest pokazany. Mimo że jest czołg. No jest to coś, uwaga, teraz użyję tego magicznego zdania, którego zawsze używam. Coś, czego mógłbym słuchać w liceum. Jak byłem w liceum, to tak grały zespoły właśnie, które były lokalne, które były z Katowic, podobnie trochę jak Illusion, jak Sweet Noise i to jest całkiem spoko, no.
Tak. Kiedy ty byłeś w liceum, ja byłem mniej więcej w piątej, szóstej klasie podstawówki i ja wtedy słuchałem System of a Down.
Cyk.
I wydaje mi się, że to też może być inspiracja.
No tak. Nie słuchałeś w piątej klasie podstawówki System of a Down. Kurwa, nie mogłeś.
Słuchałem, słuchałem. Oczywiście, że mogłem.
Kurwa, której płyty, przepraszam bardzo.
Stary, w piątej klasie podstawówki?
Toxicity wyszło na przykład w 2001, no.
W 2001. No, a ja w piątej klasie podstawówki miałem...
Aha, dobra, kurwa, dobra, mi się pojebało mi się, że wtedy jeszcze...
No, w 96.
No ładnie teledyskowo tu jest.
Obrazek jest, no.
Bardzo bym chciał sprostać twym gustom.
Ale to jest green screen, nie?
Nie.
Nie myśleć o patrzeć wciąż w lustro.
Nie, moim zdaniem nie green screen. Nie, ruszają mu się włosy, trochę mówić.
Ja myślę, że ciekawi ludzie słuchają jakby twoich rzeczy, w takim sensie, że są twoimi odbiorcami. To jest zupełnie nowe dla mnie środowisko.
No.
Fajne.
Coś zupełnie innego. Dla mnie, proszę bardzo, plusik, kurwa, gorszy dzień.
No. Fajne.
Miałeś gorszy dzień, to teraz mam nadzieję, że będziesz miał lepszy dzień.
To za późno. Znów patrzysz, gdy mam gorszy dzień.
Dziwny ten refren.
Ze wszystkich stron podglądają przebiegli. Nic dziś nie zrobię, nie umiem i nie chcę.
Nie potrafię i nie chcę robić takich hitów.
Nie potrafię i nie chcę robić takich hitów. 30 centów, grzbietów zeszytów.
Ja mam trochę wrażenie, że jest tu odrobinę za dużo instrumentów.
Jak w moich piosenkach.
Tylko że u ciebie jest coś przewodniego, a tu nie czuję tego, że jest taki przewodnia rzecz, która ciągnie. Tylko tak jakby wszystko grało naraz.
Fajne, takie nieszablonowe.
No nie, nieszablonowe zdecydowanie. A ja najbardziej lubię właśnie nieszablonowe rzeczy. Jeszcze jeden numer. El Pento to na bank będzie, kurwa, rap, nie? Dobra, są rapy, kurwa. Pianinko. Chodzi jak King Kong. Abraham Lincoln przeciwko samotnym wilkom.
Myślałem, że nawijasz Jareckiego z ten. Fenomenalnie.
Jestem poza marginesem, no bo jestem poza kartką. Pławię się własnym stresem, tutaj nie pomoże banknot. Nie wiem, co przyniesie wiatr, kiedy odwiedzam balkon. Ale znów palę sam, więc mi nie podchodź z gadką. Chyba zapomniałeś, że nie kibol nosi szale. Sprawiedliwość waży duszę, kiedy jestem na przypale. Mam parę wielkich wad, które muszę unieść, ale kiedy wchodzę na wagę, ona nie dźwiga moich zalet.
Oldschoolowo jest.
Melo to jest kowal, bo gasi głupie pręty. Melo jest pierdolnięty, niewywalony jak ostatni kamel w parce.
Fajnie, ja dawno nie słuchałem takich rzeczy, także...
A wygląda jak Zetka trochę.
Jeśli idę wolno, fokus na inny plan. Palę sam tak, by zagłuszyć krzyki moich zjaw. Biorę gram, kiedy demony wpychają mnie do dołu.
Rok temu to jest, sprzed roku numer El Pento.
Wchodzę w stan, gdzie trwam, gdy nie ma nikogo.
30 maja 2022.
Wszedłem w ten rap, rap, robię te kawałki, bo nie umiem.
Czyli to jest tak, że ktoś ci to podesłał po prostu, tak?
Tak, posłuchaj mi ludzie, wiesz. To ode mnie łapka w górę, słuchaj. Moim zdaniem to jest, brakuje takiego trochę old schoolu, true schoolu, szczególnie beat też jest taki mocno oldschoolowy. Ja jestem miłośnikiem, generalnie bardzo lubię ten klimat sobie poczuć znowu.
A czy właśnie jest podpisany, czy jest beat? Nie jest podpisany, czyli Czyli możliwe, że on nie jest w ogóle...
Ale nie ma go też, tego bitu tutaj, nie wykrywa go, żeby to był jakiś...
Okej. Okej, czyli ktoś sobie zrobił ten... No nie wiem.
No nie wiadomo, nie wiadomo. W każdym razie ma to ile wyświetleń?
Z perspektywy słuchacza, nie muzyka, ja zawsze lubię wiedzieć, kto odpowiada za co, więc zawsze polecam podpisywać zawsze autorów.
869.
Za każdym razem.
Żeby potem móc ich rozliczać, kurwa, jak przyjdzie czas rozliczeń.
Ja bardzo to lubię, bo często jestem właśnie ciekawy tej strony autorskiej.
No to teraz będą autorskie memy, albo nie autorskie. Koniec z bydlakami, kurwa, lecą memy, proszę bardzo.
Poka, poka mi bydlaka.
Poka, poka mi bydlaka.
My innocent face, my sexual desires. Gerber, Ghost Pepper. To jest w AI zrobione, widzę po tych tutaj napisach, które są.
Mhm.
<laughs> Gerber, Ghost Pepper. Dla dzieci, kurwa, youtuberów, nie? Gdy Braun załatwił ci złoty przycisk dużo wcześniej niż myślałeś. Zdecydowanie, słuchajcie, tak to idzie w tę stronę.
To jest niesamowite, że Szymon Hołownia jest marszałkiem Sejmu. I jeszcze sobie tak radzi, wiesz, bo to jest, ja mam wrażenie, że on jest stworzony.
Mission Pass. Zaraz, a czy ty, kurwa, jak byłeś w Mam Talent, to był Hołownia, wtedy to prowadził? Kurwa, on mi jeszcze zdjęcie pokaże z Hołownią, całują się.
Gdzieś to mam.
Gdzieś to mam, pierwsze zdjęcie, <laughs> polubione, ulubione w ogóle.
Jest!
Jest? Pokaż. Kurwa, Prokop, Hołownia, rozumiem, że to jesteś ty, nie? No. A kurwa, kto to jest?
To są ochroniarze.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa.
To wszystko miało wyjść inaczej. To też mem by tutaj pasował z chłopaków z baraków, nie? Kurwa, miało wyjść inaczej. Nadchodzi czas białego zimna i białego światła. Czas szaleństwa i czas pogardy. Ted Dejret, czas końca. To z Wiedźmina, jakbyś nie wiedział.
Nie wiedziałbym.
To wypierdalaj.
Panie marszałku, gniotek pękł na korytarzu.
No to widziałem inne, że właśnie pękł mi gniotek i już.
Mamo, gniotek mi pękł. Tak?
Przepraszam panowie, pomyślałem, że może macie ochotę na pierniczki.
No proszę.
Proszę bardzo, smacznego.
O, ojeny. Jest, ja wezmę Grzegorza Brauna może, co?
Jest tutaj pierniczek Grzegorz Braun, proszę bardzo.
Mogę? Dobrze, wspaniale.
Jest też pierniczek Piździsko.
Dobrze, ja spróbuję, zacznę od G.
Kiedy wiesz, że twoje życzenie się spełni, bo zdmuchnąłeś wszystkie świeczki. Za każdym razem, kiedy dzwoni do mnie telefon. Co do kurwy.
Spok, co do kurwy!
Ja tak mam.
Stresujesz się, jak dzwoni telefon? Także, kurwa, trzeba będzie pogadać. Odebrać czy nie odebrać?
Nie mam problemu z rozmową, tylko z tym, że jesteś wzywany natychmiast do czegoś.
A.
Ja lubię na przykład napisać do kogoś, czy mogę do niego w tej chwili zadzwonić, albo jak już to kiedy. Chyba że z kimś mam taki przelot naprawdę codzienny, że jesteśmy w ciągłym kontakcie.
Okej. Potrzebne pilne przeniesienie na inną parafię? Better call Paul.
No jak najbardziej. Jeszcze jak.
Kiedy pies zeżre jakiegoś śmiecia. Gniotka. Remember Joe Pesci? This is him now. Do you love him even more now? No, Makłowicz to jest gość.
Ikoniczna postać.
Może i leżała obrzygana przy śmietniku, ale w głowie pana Muminka wciąż wybrzmiewały słowa dziadka. Kto wybrzydza? A to pan Muminek tutaj jest covidowy.
To już mi trochę śmierdzi takimi grażyniastymi grafikami.
Tak. Zeus narkomanii, walenie hery po nocach.
To jest w ogóle punch, który kiedyś chyba Bisz powiedział i to tak w czasie, kiedy był właśnie, kiedy wyszły płyty Wilk Chodnikowy albo Zeus nie żyje.
No.
To właśnie kiedyś on na Wilku Chodnikowym to ma? Ma wers, że robił rzeczy grożące beefem z Zeusem.
Kontakty. Dla spokoju grożące beefem z Zeusem.
I tu chodziło o to właśnie.
Obalenie Hery.
Mhm.
<laughs> Liczba oglądających obrady spada? Bez obawy, panie Szymonie, zajmę się tym. Polecam piernikowy sfinks, przepis własny.
Coś okropnego.
<laughs> Piernikowe sfinksy.
Ale to
Jest tu piernikowy sfinks. To jest telefon przecież. Halo? Tak?
Halko! Dzwoni twoja dupa pojebanko.
the best. Jeszcze może bym sobie zjadł anal?
Nice.
Kiedy śnieg wpadnie za kołnierz. Teraz to ja już nie chcę wszystkiego podpisywać. Widziałeś, jaką on miał minę, jak <laughs> gratulował z Tuskiem sobie.
Tak. Tak.
<laughs> Taki pies, który kurwa zjadł książkę telefoniczną.
Z panem prezydentem też mam zdjęcie.
Tak?
Spotkaliśmy się na grani Świnicy. Przepraszam, na grani idącej z Kasprowego na Świnicę.
A, i powiedzieliście sobie dzień dobry, coś takiego, bo tam się trzeba zawsze powiedzieć, nie? Jak się mija z kimś.
Mhm.
Nie powiedziałeś mi cześć.
A ty nie powiedziałeś mi cześć.
Nie, to ty mi nie powiedziałeś cześć.
A zaraz potem podszedł do mnie Kamil Stoch
Ja cię będę edukował, ale jeszcze po prostu słowo i to się skończy źle.
i zapytał, czy mogę zrobić mu zdjęcie. Był z kimś, kto wyglądał tak, strzelam, mógł być siostrzeńcem, albo bratankiem, albo kimś takim. Ja wtedy powiedziałem, że tak, ale ja też chcę wtedy zdjęcie.
Okej. Jobs now. TikToker, stand-up comedian, influencer, cosplay. Jobs in the future. Gravity Eater, <laughs> Quantum Hunter, Glitch Dreamer, <laughs> Void Deer, Borson Cutter i to.
Wojdir.
Tak będzie, słuchajcie. Mentzen do Bosaka, kiedy ktoś z mównicy sejmowej krzyczy, że jakiś poseł zgasił menorę gaśnicą. Oby to nie był raczej idiota. Halo.
Ja byłem zawsze większym entuzjastą epoki lodowcowej niż Shreka.
Nie, pokazówcowa zajebista była, nie?
Mi się bardzo podobała, no.
Lesiek. Co do pizzy? Czosnkowy.
Ale nie masz wrażenia, że tutaj to jest body shaming, nie, body shaming wersja tak zwana incelska i na takie jest przyzwolenie, a na inne nie ma.
No. Śmiałem się z sukinkysyna. No tak, jest zdecydowanie. No ale wiesz, ale to jest na tej zasadzie, że odwrotnością tego jest Marcin Dubiel z wolumetrią szczęki, taką kurwa wysuniętą do przodu, albo bracia Tyburscy, którzy jak zaczyna padać deszcz, to im kurwa kapie do ryja, nie? To jest przejebane, nie? I wszystko jest body shamingiem, pamiętajcie o tym. Sprzątaczka, która właśnie skończyła myć podłogę i widzi Brauna idącego z gaśnicy.
To widziałem.
No sporo tego Brauna jest, nie? Gdy mówisz znajomym, że śpiewacie na roratach sekwencję. A tak, tak. Na niewtajemniczonych robi to spore wrażenie. Odpaliłem gaśnicę w Sejmie. Przy, też mi coś. <laughs> Granatnik, kurwa.
No to jest hit. O, to ja.
No tak, to jest przecież Pawlic, kurwa, słuchajcie. A jakbym ją ogłuszył zamiast karpia? Karp mi nic nie zrobił, a ona tak. Nawet jest trochę podobna do karpia, jak zrobi ten swój dzióbek. Chujowy ten mem, ale no najważniejsze, że to jest Pawbeats i... Jak się ona nazywała tamta?
Little Caprice.
Little Caprice.
Znaczy, mnie się w ogóle marzy, to jest taki mój mokry sen, żeby kiedyś to zdjęcie, które my odtworzyliśmy, zastąpiło, żeby to zdjęcie zaczęło zastępować to ze stoka.
Żeby ono było memem wtedy. Tak, do garnka daj 3 szklanki wody i szklankę ryżu. Okej, co dalej?
Dobre, nie?
Strasznie jakiś grażyniasty ten humor.
Kiss Malone Dick. The Dream Team, baby. Kobiety z wehikułem czasu. Jestem swoją wnuczką. Naprawdę? Faceci z wehikułem czasu 1334. Kazimierzu, nie sprowadzaj ich. Odsuń się, goju. Tak by było pewnie. Ktoś narysował Gandalfa na siedzeniu krzesła, lol. Albo ktoś ma kurewsko dziwną dupę.
Nie, bo generalnie to jest faktycznie narysowane, można tak zrobić, to nie jest problem.
Tak. Tak, to widziałem. No nie, to nie jest problem w ogóle. <laughs> Słyszeliście, że to nie jest problem.
To znaczy, dla ludzi, którzy to potrafią.
Bareja, proszę bardzo. Alternatywy 4. To dla tych, którzy oglądali serial.
Myślę, że to jest Daria Zawiałow trochę.
To jest Daria Zawiałow, a to Queen of the Black. Tak wygląda trochę. No i na koniec, proszę Państwa, mam jedną pierdoloną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne. Proszę puść to na antenie. No dobrze, to wszystkie memy, z których się pośmialiśmy, jak widzicie, jest bardzo dużo Sejmu, bardzo dużo Brauna.
Nic dziwnego.
No nic dziwnego, chcę więcej dymu. Więc tyle, to był Pawbeats, którego już zapewne poznaliście, głównie z memów, które się gdzieś pojawiają w sieci.
Z twoich odcinków.
I z moich odcinków, jak gra dresiarza na przykład, i miejmy nadzieję, że jeszcze długo, długo, długo nam pogra tutaj ten Pawbeats. Jakby ktoś nie pamiętał, to w 100. odcinku na przykład nagrywaliśmy piosenkę o hip-hop kryzji po raz drugi
Ej, a w ogóle będzie śmiesznie, jeśli powiesz, że to gej.
z orkiestrą. Co prawda było to oszukane, bo nie nagraliśmy tego z orkiestrą, bo tylko na próbie sobie tam chodziłem i śpiewałem, ale było prawie tak. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, to był 2019 rok.
Tak, 2019, konkretnie listopad.
Listopad, 25.
Tak, 25 listopada.
Sprawdzajcie.
Znaczy nie, ja wypuściłem odcinek 29 listopada, ale 25 mogliśmy to nagrywać wtedy.
Aha. Tak. Tak.
Tak, tak było. Do widzenia, trzymajcie się, pa!
Another picture's coming. Another picture make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.